When you are top G, you are dangerous at everything. That's why I'm top G.
Po sześciu numerach dają pół miliona, w drodze część ze Stanów za dwieście koła. Ona gryzie jadem jak czarna wdowa, nocą miastem jadę jak anakonda. Dress code fresh, Balenciaga, w płucach jest marihuana. Do Gesslera, szybka szama, później sen, wszystko stawiam. Bez kolejki już na samym wejściu, ze mną bracia, bliscy sercu. Kelnerka czeka na mnie w przejściu, modelki zawsze głodne seksu. Turkish vibe, whisky çay. Hesap kalın geldi hadi baby say say. Balkan, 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 hu. Balkan, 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 hu. Balkan, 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 hu. Balkan, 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 hu. Gumy Saint Laurent, ona mówi do mnie chodź, to jesteś dla mnie kot, chcę torebkę Louis Vuitton, hej. Sorry, nie, zadzwoń na drugi dzień. Ja tego nie zrobię, o tobie zapomnę i wymienię ciebie na dwie. Top G, od życia biorę co chcę. Nie ufam bankom, dlatego w sejfie jest schowany cash, ej. Turkish vibe, whisky çay. Hesap kalın geldi hadi baby say say. Balkan, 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 hu. Balkan, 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 hu. Balkan, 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 hu. Balkan, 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 hu.